Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft gplay i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować naprawdę ciekawą oraz przydatną modyfikację, która nazywa się Working Sponges Mod. Ogólnie modyfikacja dodaje do naszej gry gąbki, ale nie myślcie sobie, że te gąbki to takie zwykłe gąbki, które nic nie robią, tylko dekorują nasze pomieszczenie. Naprawdę mają ciekawe zastosowania, tak więc serdecznie zapraszam do oglądania, a jeśli film wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę i go skomentować. Ok, a więc możemy zaczynać. W intrze mogliście zobaczyć przykładowe zastosowanie takich właśnie gąbek. E, no i w sumie mamy ich sześć rodzajów. E, mamy zwykłą gąbkę, e, aktywują, aktywowaną zwykłą gąbkę, czyli e, po prostu możemy ją aktywować. E, no i to są właśnie zwykłe bomb, e, gąbki. Mamy również obsydianowe e, dwie gąbki, jedna aktywowana, druga nie. I zaraz oczywiście wszystko wam pokażę, o co w tym chodzi w ogóle. No i mamy e, ostatnie dwa rodzaje gąbek, a są to e, dual, e, czyli podwójne gąbki. Ok, no i właśnie mamy właśnie przygotowane to wszystko. Ogólnie crafting e, z, będzie wam się pojawiał na ekranie e, podczas gdy będę prezentował wam właśnie te gąbki. Tutaj zrobiłem właśnie taki przykład zabezpieczenia, e, jak możecie zabezpieczyć sobie wasz pokoik i oczywiście zaraz dowiecie się, jak to wszystko działa. Ok, a więc może na początku zajmiemy się zwykłą gąbką, a więc e, dzięki niej możemy osuszać teren. E, no jak wiecie, gąbka właśnie wchłania wodę, no i zaraz zobaczycie, w jaki sposób możemy to zrobić. Zniszczę sobie tego glowstone'a i w to miejsce położę teraz tą gąbkę. Zobaczycie, co się stanie. W tym momencie tutaj taki kwadrat e, o szerokości e, trzy w każdą stronę od tej gąbki e, został osuszony. E, no i właśnie tak działa ta gąbka. W ten sposób możecie sobie e, robić jakieś e, podwodne właśnie tunele, podwodne domki. To jest naprawdę świetna rzecz, ponieważ e, nie będziecie, nie będziecie w ogóle tutaj e, zagrożeni w jakiś sposób. Nie przyjdzie wam tutaj creeper e, na przykład i wam tutaj nic nie zniszczy, ponieważ jest to pod wodą, no i raczej ciężko było by mu się tutaj dostać. Oczywiście nie musimy robić tutaj wejścia, możemy od razu wejść do oceanu i na środku oceanu taką gąbkę sobie położyć. No i tak właśnie to wygląda. E, ciekawy, pewnie jesteście zainteresowani, czym charakteryzuje się właśnie aktywowana ta e, gąbka. Otóż e, dzięki tej gąbce Możemy sami ustalać, kiedy ma zostać ona aktywowana. To znaczy, że na przykład stawiacie obok dźwignię, no i aktywujemy to. W tym momencie właśnie został ten teren osuszony. Tyle, że teraz możemy kliknąć jeszcze raz dźwignię, no i ten teren zostanie z powrotem zalany. Naprawdę świetna rzecz. No i moim zdaniem to jest świetne zabezpieczenie, jeśli chodzi o jakieś domki czy innego ty- tego typu rzeczy. No i dobra, przechodzimy dalej i mamy obsydian, e, obsydianową właśnie tą gąbkę. Tak więc ja sobie tutaj zrobię porządek, no i już wam pokazuję, jak to działa. E, Będzie nam do tego potrzebna e, ogólnie lawa. No i lawę sobie może wylejemy tutaj, e, cyk, cyk, cyk. I pokażę wam no już, już jak to właśnie działa. Otóż ta gąbka charakteryzuje się tym, że możemy dzięki niej osuszyć lawę. Tak więc położę sobie ją teraz tutaj. No i widzicie, na szerokość trzech kratek został właśnie osuszony teren. Będzie to taki kwadrat, który działa trzy kratki w każdą stronę. To znaczy, że jeśli widzicie na przykład tutaj była lawa, to ten teren nie został osuszony, ponieważ jest już na odległość czterech kratek. No i tak to właśnie działa. Tak samo działa również właśnie aktywowany, aktywowana właśnie obsydianowa gąbka. Wystarczy ją właśnie aktywować. No i teraz właśnie zostanie ta lawa osuszona. Już pokażę wam, jak to działa. Cyk, no i widzicie, zostało to osuszone. Jeszcze taka ciekawostka, że te wszystkie gąbki, które są aktywowane, czyli na przykład ta, e, świecą podczas e, właśnie, gdy są aktywne. E, widzicie, teraz właśnie ją zapaliłem, akurat mam tutaj glowstone'a i wszystko tutaj widać, ale normalnie byłoby tutaj ciemno. Zobaczcie sami, w sumie teraz jest tutaj trochę, e, daje nam coś tutaj światło, nie wiem. E, ale zobaczcie teraz, odpaliłem to i naprawdę daje to ta, w sumie dosyć sporo światła. No i zostały nam dwie ostatnie gąbki, e, moim zdaniem naprawdę ciekawe. E, w ogóle możecie na przykład tej e, gąbki lawowej, e, obsydianowej używać, jeśli na przykład e, kopiecie sobie diaksy. Wiecie, że zazwyczaj właśnie diaksy znajdują się gdzieś przy lawie lub pod lawą, tak więc takie gąbki możecie zabierać z sobą do kopalni i po prostu kopać diaksy. Kładziecie wtedy sobie taką gąbkę e, przy lawie i lawa zostaje wysuszona. Moim zdaniem naprawdę, naprawdę świetna opcja. Okej, no i czym charakteryzują się te podwójne e, właśnie gąbki? Jedna oczywiście aktywowana, druga zwykła. E, otóż te gąbki osuszają nam aż trzy, trzy rzeczy. To znaczy, że mogą nam osuszyć, e, może tutaj przejdziemy. E, dzięki nim możemy osuszyć e, właśnie lawę, obsydian oraz wodę. Ok, zniszczę sobie tu i zobaczymy, co się stanie. A widzicie, nie, nie zaaktywowałem tamtego. Ok, ale trudno. E, tak więc e, tutaj sobie położę właśnie lawę, następnie obok obsydian i teraz tą właśnie gąbkę położę sobie w tym miejscu. No i tutaj mamy również obok wodę. Zobaczycie, co się stanie. Tak więc kładę I widzicie, została, został osuszony obsydian, lawa oraz woda. W sumie obsydian nie został osuszony, tylko po prostu zniknął. E, no i teraz jeśli to właśnie zniszczymy, to tylko woda to zaleje. Możemy również e, użyć właśnie aktywowanego, aktywowanej tej gąbki. No i teraz oczywiście będziemy mogli to włączać. E, I, o widzicie, tutaj to trzeba dać. A i akurat nie, tutaj. Nie, kurczę, widzicie, coś się dzieje dziwnego, że jak się coś położy przy tej wodzie, to ona to zalewa. Okej, teraz to powinno zadziałać idealnie, tak więc klikam dźwignię. No i widzicie, wszystko zostało osuszone, e, co tutaj się znajdowało i miało się osuszyć. Tak więc moim zdaniem naprawdę świetna rzecz, możecie w ten sposób, tak jak ja tutaj, robić jakieś ukryte pomieszczenia, zabezpieczać swój domek. Tutaj jeszcze pokażę wam, w jaki sposób zrobiłem to e, właśnie. E, wystarczy, że właśnie teraz klikniecie dźwignię, no i tutaj ten cały teren zostaje zalany wodą. Akurat tutaj e, mamy właśnie jeszcze tą gąbkę i ona to właśnie tutaj osusza. No i tak właśnie to działa. Możecie oczywiście łączyć redstone'em ze sobą te, te właśnie gąbki, no i wtedy będą one aktywowane jednocześnie. Tak więc e, chyba na tą modyfikację to by było na tyle. Jeszcze powiem wam jedną ważną rzecz, ponieważ jeśli chcecie, żeby to właśnie zostało aktywowane redstone'em, to redstone musi iść e, tak prosto, prosto właśnie do tej gąbki, tak jak teraz tu widzicie. W ten, w ten właśnie sposób. No i ogólnie właśnie tak to wszystko działa. Myślę, że modyfikacja wam się spodobała. Jeśli tak, oczywiście nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę. Moim zdaniem jest naprawdę ciekawa i oczywiście serdecznie wam ją polecam. Tak więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Dzięki, cześć i na razie.